Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Troszkę nas tutaj nie było, w zasadzie parę tygodni można by było powiedzieć, ale nie bez przyczyny.
Ale zanim wam powiemy, jaka jest tego przyczyna i co będzie dalej, koniecznie zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie, zaznaczcie dzwoneczek, żeby mieć przypomnienia o kolejnych filmach, no bo będą, naprawdę one tutaj będą. Jakie są powody naszej nieobecności?
Po pierwsze, wyszliśmy z wprawy, jak widać pewnie w nagrywaniu, już znowu zapomnieliśmy, jak się mówi. Po drugie, jesteśmy trochę odizolowani od ludzi ostatnimi czasy, <laughs> w sensie takim, że nie mieszkamy już w mieście. Nie mieszkamy już w mieście, pożegnaliśmy się z naszym rodzinnym miastem Głogów i mieszkamy teraz poza Głogowem. Więc to są takie zmiany poza tą zmianą obrączkową, o której Wam opowiadaliśmy w ostatnim odcinku, jaki nagrywaliśmy, a to był odcinek na Korfu.
Obrączkową, statusową.
Jeśli go nie widzieliście, to tutaj sobie zajrzyjcie do tego odcinka. Takie zmiany się poczyniły.
Pożegnaliśmy się z naszym mieszkaniem, pożegnaliśmy się z miastem, jesteśmy, no, wieśniaki.
Tak? Sprzedaliśmy mieszkanie, słuchajcie. Sprzedaliśmy to mieszkanie.
Czy tęsknimy?
Nie, <laughs> nie.
Nie, <laughs> jest nam tu dobrze. Jesteśmy na wsi, jest nam tu dobrze. To jest pierwsza z takich głównych zmian, która zaszła i która nam trochę jakby zajęła czasu.
Trochę też będziemy się tutaj przechadzać, pokazywać Wam kadr sadu, <laughs> który taki trochę jest nieogarnięty przez to, że ten sad jest strasznie duży.
A my nie mamy czasu, właśnie jest takie...
No nie mamy czasu, właśnie o to chodzi, że czasu jest coraz mniej. Ale dlaczego w sumie czasu jest coraz mniej, słuchajcie? Czasu jest coraz mniej dlatego, że po pierwsze, spójrzcie na nasze okulary. <laughs> Zmieniły się nasze okulary, to znaczy, że trzeba było trochę podreperować wzrok, dokręcić go do tego, żeby obserwował różne widoki inne, ciekawe. No właśnie, tutaj już powinna się zapalić lampka z odpowiedzią, dlaczego nie mamy czasu. Druga sprawa. Spójrzcie.
Nie, że paznokcie obgryzione.
Wojtek pokazuje, Wojtek pokazuje obrączkę, a ja pokazuję paznokcie właśnie, z tego względu, że paznokci nie.
A.
A jak, <laughs> ale też pokazał. Jak dobrze wiecie, ja noszę paznokcie, w sensie no zawsze robię paznokcie, bo po prostu uwielbiam je mieć ładne na dłoni. Ale teraz mimo paznokci trzeba było je zdjąć, żeby nie powtarzać błędów z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy to, uwaga, pierwszy raz wyruszyliśmy w podróż taką, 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 no właśnie długą.
Długą? No dobra, nie będziemy wam tutaj ściemniać. Nie będziemy was tutaj ściemniać. Jest w zasadzie chyba dzisiaj trzydziesty dzień sierpnia?
E, koniec sierpnia mamy, no dokładnie, coś w tym stylu.
No właśnie. My...
Nawet nie ogarniamy dat, słuchajcie, tyle się dzieje.
A my za trzy tygodnie ruszamy.
Chyba już nawet nie, Ale coś w tym stylu.
No około trzech tygodni, no tam około dwudziestu dni zostało do naszego wyjazdu, wylotu, wybycia.
No. Wyjazdu i to wiecie jakiego, tego bez planu, czyli wyjazd z biletem w jedną stronę. Nie ma w nas chyba takiego entuzjazmu, tak jak po poprzednich podróżach można było wywnioskować, ale no to tylko dlatego, że wszystko się dzieje tutaj w strasznym pędzie. Gdybyśmy wam musieli nagrać ten taki długi odcinek mówiący krok po kroku, jakby co my żeśmy ogarniali, to naprawdę nie zmieścilibyśmy się chyba w kilku godzinach, bo tego było naprawdę...
Nie, wszyscy by usnęli chyba.
No wszyscy by raczej usnęli, bo to wiecie, i zmiana nazwiska, zmiana zameldowania, w firmie różne rzeczy i tak dalej. Jedna firma, druga firma. No sporo tego było tutaj. W ogóle, żeby przenieść całe nasze życie z miasta na wieś, to w ogóle był hit, nie? Prawda jest taka, że my mieszkamy tutaj już od kilku miesięcy, ale też nie do końca jakby wiedzieliśmy, że naprawdę się tu przeprowadzimy, w sensie tak fizycznie i w ogóle całkiem, całkiem, że przeniesiemy się tutaj, nie? Całe nasze życie, że będzie teraz na wiosce. Także musieliśmy się troszeczkę tutaj przebranżowić umysłowo.
Przeorganizować w ogóle, no rewolucja trwa, nie?
Totalnie na maksa.
Mało tego, dzisiaj, samego rana, zmieniono nam termin wylotu.
O właśnie. Możemy wam zdradzić tylko tyle, że będziemy wylatywać z Polski. Wcześniej nie wylatywaliśmy z Polski, w takim sensie, że zwykle, zwykle lataliśmy z Berlina, nie, Wojtula?
No.
Jakoś to tak było, że z Berlina zawsze zaczynaliśmy tę przygodę, ale teraz będziemy zaczynać w ogóle z Krakowa.
Tak, ale w ogóle
I jeszcze taka, nie, lotniska nie znamy, ale w ogóle taka śmieszna y, sprawa, bo myśmy nigdy w Krakowie nie byli.
lotnisko nieznane dla nas w ogóle.
W sensie, no ja nie byłam nigdy, ty chyba też nie, nie?
No ja byłem jako dziecko, ale to wiecie, można powiedzieć, że nie pamiętam. Pamiętam tylko smoka i to wszystko.
A ja nawet smoka nie widziałam. Będziemy zaczynać z Krakowa, tam sobie spędzimy kilka dni, a co dalej, to też w praniu wyjdzie, słuchajcie. Właśnie nawiązując do tego, co mówił Wojtas, dzisiaj nam lot przesunęli, więc tak naprawdę będziemy startować w dalszą podróż dzień jakby później. Dlatego musieliśmy przeorganizować sobie całą dobę, bo całą dobę spędzimy w ogóle gdzieś, gdzie jeszcze nigdy nie byliśmy. Możemy tylko powiedzieć, że w tamtej okolicy spędziliśmy kiedyś jakiś czas, ale to w tamtej okolicy, więc dokładnie tu nie zdradzamy. Ale będziemy tam po raz pierwszy, dlatego no, trzeba było wszystko przeorganizować.
I z tego miejsca zachęcamy was do tego, żebyście napisali w komentarzu, do jakiego kraju lecimy. Ci, którzy nas dłużej obserwują, to podpowiem, że to jest kraj, do którego często wracamy.
Mhm. Ty. No to już teraz chyba wiecie.
Więc w komentarzach piszcie, no.
Ale że od tego kraju zaczynamy przygodę.
To będzie pierwszy kraj, w którym będziemy dłużej niż powiedzmy tydzień. O!
Możemy wam zdradzić jedynie to, że troszkę się przygotujemy do tej podróży i już to poczyniamy, dlatego też no właśnie ten brak czasu na cokolwiek.
O dziwo.
I to będzie taka nowość u nas, bo troszkę już mamy ogarnięte sprawy.
Ale kiedy ogarnęliśmy? W ciągu ostatniego tygodnia, więc, więc tak naprawdę to wiecie, no jak na nas to jest super.
No tak, no. Ale wiesz, no i tak jest dobrze, i tak jest dobrze, bo jak na nas, no właśnie, to jest jakaś rewelacja, bo tak to wszystko ogarniamy zawsze na spontanie, ale stwierdziliśmy, że wiecie, po pierwsze, no troszeczkę tutaj dużo się dzieje w tym naszym życiu i mamy teraz <laughs> takie otoczenie, z którym musimy w ogóle jakoś się teraz przestawiać, zmierzyć i tak dalej, jest inaczej. A po drugie, jesteśmy trochę już seniorkami i też nie zawsze nadążamy <laughs> za zmianami. Oczywiście to nie będzie tak, że ta podróż będzie zaplanowana od dechy do dechy i w ogóle wszystko wiemy, bo wiemy mniej więcej troszkę, a później wszystko będzie wychodzić w praniu, bo nie wiemy co i jak. Możemy tylko gdzieś tam coś nakreślić, ale no coś nam tam świta, nie? W tych naszych tutaj głowach.
Ogólnie to wiecie, chcielibyśmy zwiedzić jak najwięcej, ale nie da się wszystkiego też, bo z jednej strony chcemy dużo, ale z drugiej nie chcemy pędzić. Bo nie chcemy, wiecie, też nie sztuką jest to, że moglibyśmy zrobić, nie wiem, trzydzieści krajów w ciągu pół roku.
No.
Tylko pytanie, czy to można powiedzieć, że chociaż trochę wgryźliśmy się w miejsce? No nie sądzę to, żeby być tam trzy dni
Mm-mm. No nie jesteśmy z tych ludzi, co wiecie, że lecą.
odhaczyć.
Może gdyby było inaczej, że pracowalibyśmy w inny sposób i mielibyśmy na przykład tylko parę dni, żeby wlecieć do danego kraju i go poznać, no to pewnie byśmy tak robili. Kiedyś no, w ten sposób właśnie działaliśmy, że wlatywaliśmy, mieliśmy jakiś tam okrojony czas i heja, poznawaliśmy różne kraje, ale w momencie, kiedy mamy taką możliwość, że wiecie, pracujemy sobie zdalnie z dowolnego gdzieś tam krańca świata, no to stwierdziliśmy, że po to też to robimy, żeby wgryźć się w dane miejsce, być sobie tam tyle, ile nam na przykład pozwala gdzieś tam jakiś czas, typu wizowy.
Tak.
Nie mówię, że wszędzie, ale staramy się jednak tam troszeczkę posiedzieć, żeby w ogóle wkręcić się w to życie ludzi, no nie? Żeby poznać to miejsce jakoś tak bliżej, lepiej.
Czasami to jest tak, że na przykład do danego miejsca lecimy na miesiąc czasu, ale jest to gorący czas na przykład pod względem pracy i tak naprawdę możemy wykorzystać z tego czasu trzydzieści procent, a chcielibyśmy wykręcić sto procent.
Mhm. Tak, jak najwięcej się da.
I mamy takie miejsca, w których jakby no nie udało nam się wszystkiego zrealizować, tego co byśmy chcieli. Nie, że wiecie, że my siadamy i kto polecają na przykład to, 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 to.
Mhm.
Nie. Odwiedzamy miejsca, które nas interesują, no ale nie zawsze nam czas pozwolił na to.
Nie, dokładnie.
Czasami się różne rzeczy wydarzą, człowiek się pochoruje, coś, coś, no i później trzeba kombinować.
Tak.
Dlatego my na spokojnie podchodzimy do tego wykręcić jak najwięcej, ale też bez przesady, żeby się nie przepalić, tak jak podczas ostatniej dziewięciomiesięcznej podróży, gdzie już mieliśmy głowy eksplodowane.
Tak. Wróćcie sobie koniecznie do tej playlisty, bo tam są, tam jest chyba sto filmów, czy coś, coś w tej granicy, gdzie spędziliśmy dziewięć miesięcy właśnie. No, w podróży po prostu szlajaliśmy się po różnych krajach i ta końcówka już rzeczywiście była taka, że byliśmy mocno przepaleni, bo, bo nie mieliśmy już siły, po prostu nie mieliśmy siły fizycznie, żeby krążyć już. Już chcieliśmy troszeczkę się uspokoić i nie żyć na walizkach, nie?
O, a propos, to mamy nowe walizki, także już są, czekają i tak naprawdę został nam dwadzieścia dni. Musimy się niebawem zacząć pakować, dopinać resztę formalności.
Hm? Dziwne.
Musimy, tu wam mogę też powiedzieć, że chcemy pozałatwiać pewne wizy, bo są kraje, które właśnie dzisiaj będziemy ogarniać.
Hmm? Właśnie dzisiaj, dzisiaj będziemy robić, będziemy skanować jakieś tam dokumenty i tak dalej, bo myśmy się pozmieniali, nazwisko się zmieniło i tak dalej, więc to trzeba wszystko ogarniać.
Nowe paszporty mamy, no wszystko naprawdę. Karty, nie karty, wiecie, cudawianki, wszystko załatwiamy, piszemy w ogóle po dwadzieścia kartek mamy na biurkach, co załatwić, czego nie zapomnieć, czego dopilnować.
Hmm? Zmieniamy troszeczkę kadr, żeby tutaj nie było tak sztywno. Musimy się w ogóle przyzwyczaić znowu do nagrywania, bo też naprawdę ja wiem, że już mówiliśmy tyle razy, że wracamy i tak dalej, ale uwierzcie nam, że te ostatnie miesiące, wróćcie sobie jeszcze do tego odcinka i od tego czasu naprawdę dużo nam rzeczy się tutaj pozmieniało, popieprzyło i tak dalej.
Mhm.
Musieliśmy to wszystko poukładać na nowo, ale już jesteśmy gotowi jakby do, do akcji. Jesteśmy gotowi do działania, do nagrywania. Będzie wszystkiego sporo.
No i nie ma odwrotu, jak już ruszymy, to już ruszamy z kopyta i tych filmów będzie dużo. Będziemy dużo wrzucać, będziemy shortsy wrzucać, będziemy... O, atakuje coś. Filmy pełnometrażowe wrzucać tutaj. W tym miejscu chciałem też przypomnieć o tym, że jeżeli macie ochotę nas wspierać, to jest taka możliwość wsparcia. Wsparcie kanału w linku jest pod filmem. No i dla wspierających zawsze filmy pojawiają się parę dni wcześniej.
Dobra, będziemy powoli chyba już kończyć ten film, bo obowiązki wzywają. Nie wiem tak naprawdę, czy powiedzieliśmy wam wszystko, co chcieliśmy wam powiedzieć, bo mamy troszeczkę tutaj chaos organizacyjny, ale serio, zostało dosłownie parę dni i wracamy, i wracamy. Mucha mnie gryzie.
I wracamy do nagrywania.
Wracamy do nagrywania, tak, bo nam bardzo tego brakuje, naprawdę, już jacyś tacy jesteśmy spierdli ogólnie, ogólnie bez tego nagrywania. Zawsze dawało nam to jakąś taką super radość i taką odskocznię od tej rzeczywistości, od tego wszystkiego i możliwość dzielenia się z wami różnymi wskazówkami i tak dalej. To, że mamy z wami kontakt, to jest takie fajne. Brakuje nam tego bardzo, więc cieszymy się, że Mucha też się cieszy, że, że już zaraz będzie powrót, nie? To, to będzie coś fajnego.
No i
I myślę, że wrócimy też tacy odświeżeni umysłowo, jakkolwiek to brzmi. Będzie trochę chyba więcej takiego spokoju, tak mi się wydaje, bo dużo się pozmieniało też u nas w głowach.
ogólnie też się uczymy tego spokoju.
W głowach.
No i chcieliśmy wam podziękować za to, że jesteście tutaj z nami, mimo tego, że no te odcinki niestety są totalnie nieregularnie, można powiedzieć, że prawie ich nie było.
Mhm. No momentami nam tak trochę wstyd, nie?
No ale mimo wszystko, no
Że tak mało nagrywamy, ale dobra, już naprawdę myślę, że, że większość udało nam się rzeczy załatwić i że teraz wszystko będzie tak w miarę na bieżąco i że razem z nami pomożecie nam rozbujać tą naszą społeczność just, just tak fest, o, just tak fest.
języki nam się plączą, jesteśmy nieobyci z kamerą, w związku z tym nie będziemy tego przedłużać.
O matko, no strasznie. Nie, już nie róbmy tutaj show.
Oczywiście co do komentarza pod odcinkiem, to pamiętajcie, wpisujcie, jaki kraj obstawiacie, do którego pierwszego tego głównego lecimy.
Głównego, nie przesiadkowego, tylko głównego.
Tak.
I zostawcie łapeczkę, zostawcie komentarz.
No, zostawcie taką dla, dla zachęty, dla naszej dwójki.
Oczywiście, jeżeli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie ten kanał, bo was to nic nie kosztuje, a dla nas naprawdę jest to ogromna motywacja do działania.
Zróbmy razem, żeby ten algorytm trochę odżył, żeby nas znowu zauważył i żebyśmy lecieli z tematami, bo będziemy mieli sporo tematów. Ta podróż, która jest przed nami, będzie też dla Was dużym zaskoczeniem pod względem właśnie treści, bo będzie się sporo działo. Będzie się sporo działo. Pokażę Wam rękę, ale nie powiem dlaczego. <laughs> Później zobaczycie w kolejnych odcinkach. O!
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ahoj!
Ahoj!